Biało czerwoni.
No.
Biało, czerwono. Biało. Czerwono. O, tam jest jelonka.
No tak, no my tu będziemy o 15 tam stali za płotkiem. O, helikopter.
Patrz. To.
Co? No.
A czemu tam jest flaga innych?
A nie wiem, no z innego kraju może.
Jedzie.
Nie, to helikopter. O, jedzie, dobrze. Kubica!
Patrz! Ładnie! Widziałeś?
To Kubica!
Ale ładnie! Ładunki!
No!
Wyślizgnął się!
No.
Miejsce dobre, żeby...